Łukasz Zbonikowski, Rolnicze Spółdzielnie Produkcyjne, Solidarność Rolników Indywidualnych. To było trafne pytanie o formułę prawną tego przedsięwzięcia. My jako organizacje związkowe jesteśmy bardzo za tym, aby stworzyć system ochrony rolników, który już dawno powinien powstać. Natomiast nam zawsze zależało i o to postulowaliśmy i wyrażaliśmy to we wcześniejszych spotkaniach, że to powinna być jakaś instytucja państwowa albo przynajmniej jednostka wyodrębniona, bo sam rachunek chyba nie spełni te cele, o które prosiliśmy. No jak wyodrębniony rachunek ma wejść w wierzytelności tych firm, które oszukały albo nie wypłaciły rolnikom pieniędzy? A to nie ma być system bezkarności dla takich czy innych podmiotów, nie chcę mówić nieuczciwych, ale którym się powinęło. To ma być system, który państwo jako znacznie silniejszy podmiot zastąpi rolników, którzy są bezradni, szczególnie w sytuacji, kiedy roczne plony im znikną, żeby się procesować i odzyskać te pieniądze od podmiotu nieuczciwego, bądź nieporadnego, bądź zbankrutowanego. Dlatego wydaje się, że formuła samego wyodrębnionego rachunku jest za słabe. My postulujemy, rolnicy, nie tylko chcemy ochrony, ale chcemy, żeby to było racjonalne. Powinna to być instytucja, która ma jakieś uprawnienia prawdziwe potem odzyskania tych pieniędzy, nie żebyśmy zastępowali kogoś, kto rozłoży ręce, i żeby był podmiotem prawnym do tych elementów, więc wydaje się, że tu powinno się znacznie bardziej. A jeżeli mówimy, że jest to na wzór funduszy promocji, to gdzie jest propozycja, żeby czynnik społeczny był w jakiejś radzie, który na to nadzoruje, kontroluje? Tak, coś takiego też powinno być. Dziękuję.
Panie Przewodniczący.
Dziękuję bardzo. Pan minister.
Tak, no my jesteśmy przeciwni tworzeniu odrębnej instytucji. Ten odrębny rachunek jest, jak już mówiliśmy, w KOWR-ze. Jeżeli te środki zostają wypłacone na rzecz rolnika, z mocy prawa następuje przejście na Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa wierzytelności producenta rolnego do wysokości wypłaconych rekompensat i myślę, że ten zapis ustawowy wyczerpuje ten postulat. Nie chcielibyśmy tworzyć odrębnej instytucji, która miałaby jeszcze mieć nad sobą czy wewnątrz jakąś dodatkową radę. Wszystko to generuje koszty. O tych kosztach już mówiliśmy na sali plenarnej Sejmu. Nie chcielibyśmy, aby one przekroczyły 2,5% i to się zapewne uda, jeżeli całe to przedsięwzięcie będzie funkcjonować w ramach Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa.
Dziękuję bardzo.